I jesteśmy w sytuacji, w której kontynent z tego rodzaju zasobami ludzkimi, zasobami finansowymi, przemysłowymi nie jest w stanie nawet wystawić w niektórych wypadkach niektórych państw lotnictwa, które może być używane gdziekolwiek poza, nie wiem, poza lataniem w kółko nad stolicą, prawda, tego państwa. Sił zbrojnych, które nie można wysłać, gdzie się liczy na sztuki, prawda, czy można Ukrainie wysłać tyle czołgów, może tutaj trochę tego, może trochę tamtego. I to w mojej ocenie jest po prostu niedopuszczalne. Ja jestem przekonany, że Wilno powinno dać bardzo mocny message, że Europejczycy odbudowują, uzbrajają się, odbudowują zdolności obronne. Gdyby doszło do fragmentacji wewnętrznej w Rosji, gdyby doszło do jakiejś, prawda, wojny domowej pomiędzy różnymi konkurującymi ze sobą organizacjami, podziału wewnątrz armii rosyjskiej, do którego mogłoby dojść, no mówimy o sytuacji, w której no naprawdę nie jesteśmy już w Kansas, jak w moim ulubionym filmie. Znajdujemy się w bardzo dziwnym, nowym świecie, który ruszył w tym kierunku, dlatego że Putin popełnił kardynalny błąd ubiegłego roku, atakując Ukrainę. Moja odpowiedź dla ludzi takich jak Bridge Colby na przykład, jesteśmy przyjaciółmi, bardzo się lubimy, ale ja się fundamentalnie nie zgadzam z jego analizą, żeby prawda, przefokusować się na Pacyfik. Odpowiedzią na zbyt małe środki wojskowe jest jedna. Trzeba zainwestować i odbudować zarówno zdolności bojowe, i to przede wszystkim się tyczy Europy. Europa jest rozbrojona w taki sposób, że no, gdyby nie Stany Zjednoczone, Europa nie byłaby w stanie wspomóc Ukrainy.